Witam, z tej strony Razmus. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tak zwany Ritual Summon. Potwory Ritual, ja Wam pokażę, co to są. O. Są to potwory o niebieskim kolorze i w przeciwieństwie do fuzji, Xyz i Synchro trzymamy je w mainie tak samo, czyli w mainie w swoim tutaj, w tym deku, trzymamy je tak samo w mainie jak pendulumy. Ładnie się świeci, prawda? Możemy go wezwać, używając ritual karty. W tym wypadku jest to akurat Nekroz Mirror. Tutaj ma specjalny efekt, ale ogólnie chodzi o to, że możemy wezwać jednego Ritual Monstera z ręki. Tak działa większość Ritual Card, to jest akurat specjalna dla danego archetypu. Wzywamy po prostu Ritual Monstera z ręki, poświęcając karty z ręki, których level jest równy temu potworowi, którego chcemy wezwać. Dokładnie, nie może być większy ani mniejszy, musi być równy. Czy jak chcemy wezwać na przykład tego potwora, Nekroz of Decisive Armor, to wygląda to tak. Aktywujemy tą kartę, Ritual Spell. I musimy trybutować potwory, których level jest równy temu. Ten potwór akurat wymaga, żebyśmy nie mogli, żebyśmy użyli więcej niż jednego potwora, bo nie można użyć potwora o takim samym levelu jak on, żeby go zrobić. Więc używamy w tym wypadku tych dwóch potworów. Wysyłamy je na cmentarz. I one są właśnie z ręki. I wzywamy z ręki Ritual Monstera. Tak to w sumie wygląda. Oczywiście może być tak, że mamy mniejszego Ritual Monstera, na przykład level czwartym. Więc aktywujemy tą kartę. I trybutujemy potwory, których level wynosi 4, na przykład tego jednego. I możemy go wezwać. I wtedy ten spell idzie na grave. Tak mniej więcej wygląda Ritual Summon. To wszystkie metody wyzywania, jakie Wam pokazałem. Oczywiście te główne. W następnym filmiku pokażę Wam, jak wygląda sprawa spelli wszystkich, jakie są typy, bo tutaj już w wszystkich filmikach ekstra z rytualem pokazałem mniej więcej, są różne metody wezwania i tam się przewijały różne spele. Więc pokażę Wam po prostu, jakie są spele, które możemy aktywować tutaj oraz tutaj. Pendulum jaka nie liczę, bo to są potwory, tylko traktowane są jak spele. Spele i potem pokażę Wam, jak wygląda sprawa trapów. Więc na razie dziękuję i do zobaczenia.